Zadanie czterdzieste pierwsze. Oblicz obwód trójkąta prostokątnego, w którym jedna z przyprostokątnych ma długość dwa i dla którego stosunek pola koła opisanego na tym trójkącie do pola tego trójkąta jest najmniejszy. Ok, czyli mamy tu trójkąt prostokątny. No i co? No i tutaj zakładamy sobie, że jedna z przyprostokątnych ma długość dwa. No powiedzmy, że ta mniejsza. W którym jedna ma długość dwa, a dla, i dla którego stosunek pola koła opisanego na tym trójkącie do koła tego trójkąta jest najmniejszy. Dobra, chcemy obwód wyliczyć. No to powiedzmy, że to jest B, to jest C, no to wtedy chcemy po prostu policzyć, ile to jest dwa plus B plus C. To jest jakby to, co chcemy wyznaczyć. Teraz tak, dla którego stosunek pola koła opisanego, po, ko, pole koła opisanego to jest pi duże R kwadrat, gdzie duże R to z reguły właśnie się rozumie jako o, o promień koła opisanego na czymś. Do pola tego trójkąta, czyli dzielony przez tak naprawdę, o, pole tego trójkąta to będzie dwa razy b przez dwa, czyli po prostu b, czyli dzielony przez b. Ok, czyli chcemy, żeby to było jak najmniejsze. To ma być minimum. No dobra, czyli to jest nasza funkcja celu. Przydałby nam się jeszcze warunek. A warunek jest prosty. dwa kwadrat plus b kwadrat równa się c kwadrat. Tak, takie jest powiązanie między b i c. No i tylko teraz przydałoby się nam jakoś to r pozbyć, mianowicie uzależnić je od b i c. No i co, jak to zrobić? To jest trójkąt prostokątny, a r to jest promień okręgu opisanego na nim. W trójkącie prostokątnym przeciwprostokątna jest średnicą okręgu opisanego na tym trójkącie. Więc w takim razie r to jest po prostu jedna druga c. I bardzo prosta zależność tutaj. Więc nasza funkcja celu robi się pi drugich, inaczej, pi razy c drugich do kwadratu przez b, czyli pi czwartych c kwadrat przez b. No właśnie, no i teraz możemy wykorzystać tę zależność, po prostu podstawić, że to jest pi czwartych c kwadrat to jest inaczej cztery plus b kwadrat i to podzielić przez b. Czyli jeszcze prościej, pi plus pi czwartych b kwadrat przez b.
A, czyli możemy sobie jeszcze rozbić na pi przez b plus pi czwartych razy b po prostu. Ok, i to jest teraz nasze f od b. To jest to, co chcemy zminimalizować. Więc teraz sobie po prostu znowu, aha, jeszcze może założenia zróbmy. No na pewno b i c są większe od zera. Tak, no i, e, no i zasadniczo myślę tyle. Więc w takim razie no, e, nasze b będzie po prostu dodatnie. E, czyli w szczególności nie przejmujemy się tutaj tym, że dzielimy przez b, bo już zakładamy, że b jest dodatnie, więc tu nie ma problemu z dzieleniem przez zero. No dobra, no to teraz f' od b. Pochodna z pi przez b, czyli pi razy b do minus pierwszej, to jest minus pi razy b do minus drugiej, czyli minus pi przez b kwadrat, plus, a pochodna z tego to jest po prostu pi czwartych. Ta pochodna istnieje dla wszystkich b dodatnich, więc po prostu przyrównujemy ją do zera. Jak pomnożymy przez cztery b kwadrat, to dostaniemy minus cztery pi plus pi b kwadrat równa się zero. Dzielimy przez pi, więc ono znika. Dostajemy b kwadrat równa się cztery, czyli b równa się plus minus dwa. Nas interesuje tylko to dodatnie, ale przez chwilę jakby nie zwracajmy na to uwagi, tylko właśnie, tylko teraz, e, albo nawet możemy sobie teraz e, zrobić drugą pochodną, e, f bis od b, po, druga pochodna, no to tutaj minus pi razy b do minus drugiej, minus dwójka spadnie, to się zrobi dwa pi razy b do minus trzeciej, czyli przez b do trzeciej, no a to się wyzeruje. No i teraz f bis od dwójki to będzie dwa pi przez cztery i to jest większe od zera. Tyle jest dla nas istotne, więc to oznacza, że to jest minimum. E, no i co? I oblicz obwód, w któ- dla którego pole tego, to, ten stosunek jest tutaj najmniejszy. Ok, więc tutaj jest minimum lokalne. No i co? No i tak naprawdę to jest mi- jedyne minimum dla liczb dodatnich, więc nasza funkcja będzie wyglądać jakoś tam tak. Więc w tej dwójce rzeczywiście osiąga najmniejszą wartość, czyli dla b równego dwa e, mamy najmniejszą wartość tego stosunku e, tych pól. No to w takim razie nasz obwód, aha, no nasze c możemy policzyć. dwa kwadrat plus dwa kwadrat równa się c kwadrat, czyli nasze c kwadrat równa się osiem, czyli c równa się dwa pierwiastki z dwóch. Więc nasz obwód to dwa plus dwa plus dwa pierwiastki z dwóch, czyli cztery plus dwa pierwiastki z dwóch. No i to jest tutaj nasze rozwiązanie.
Dziękuję za oglądanie moich filmów. Jeśli się podobało, to zapraszam do zasubskrybowania kanału i zapraszam również do oglądania pozostałych filmów.